Byłem bardzo słabym uczniem, jednak zdawałem z klasy do klasy. Nauczyciele często ułatwiali mi zdanie, dając mi do zrobienia jakieś zadanie dodatkowe albo pytając czegoś po lekcjach, żeby klasa się ze mnie nie śmiała. Nauczycielka od matematyki, pani Jadwiga, była dość starą i wymagającą nauczycielką. Jeśli ktoś się nie uczy, nie zdaje. Tego dnia na poprawę czekało sporo osób, a ja byłem pierwszy w kolejce. Pani Jadwiga siedziała przy biurku. Patrzyła na mnie swoim mrocznym wzrokiem. Usiadłem po przeciwnej stronie biurka. Ona zadała mi pierwsze pytanie, na które na szczęście znałem odpowiedź. Pani Jadwiga często zakrywała twarz dłońmi i ciężko wtedy wzdychała. To samo zrobiła i teraz. Zdjęła swoje okrągłe okulary, zakryła twarz dłońmi, mówiąc dobrze. Po czym ciężko westchnęła. Robiła tak bardzo często, jednak teraz lekko się to różniło. Czekam 10 sekund, 15, minutę, a ona dalej w bezruchu. Co się kurwa dzieje? Pomyślałem z niepokojem. Czy pani mnie słyszy? Nie odpowiedziała. Nie wiem, co mi odjebało, ale postanowiłem sprawdzić puls. Okazało się, że nie żyje. Spanikowałem. Złapałem ją i schowałem w szafce z przyborami, którą zamknąłem na klucz, który następnie połknąłem. Następnie sprawdziłem, co takiego trzyma w reklamówce z Biedronki. Okazało się, że to były jej ubrania oraz berecik. Często robiła pranie w szkole. Szybko się przebrałem, założyłem okulary, które zostawiła na biurku oraz berecik, żeby nie zauważyli, że jestem łysy, i poprosiłem następną osobę na poprawę. Głównie byli to dresiarze i kurwy, które się ze mnie śmiały. Nie przepuściłem do następnej klasy ani jednej osoby. Od tamtej pory żyję jako pani Jadwiga. Mieszkam u niej w domu, pracuję jako wymagająca nauczycielka matematyki. Boję się przyznać mamie do tego, co się wtedy stało.